Kochani, u nas jak zwykle piłkarsko.
Po raz pierwszy w tym sezonie Milan stanął przed szansą odniesienia trzeciego ligowego zwycięstwa z rzędu.
Zobaczcie. Aha.
Warunek to oczywiście wygrana Sampdoria, która zajmowała przed tą kolejką czwarte miejsce.
Zobaczcie, Sampdoria gra z Milanem. Nieprawdopodobna historia to, co Eto'o zrobił.
Pierwsza połowa ze wskazaniem na Sampdorię, chociaż remis 0-0.
No kocham tego faceta. Z dumą noszę jego koszulkę, kochani. Mam ją właśnie na sobie ubraną.
Druga połowa, 58 minuta.
Natomiast w tym momencie, szykując się do filmu dla Was, kochani, mam niespodziankę.
Samuel Eto'o czekał, czekał, ale znakomicie obsłużył tym podaniem Roberto Saviano i reprezentant Włoch takiej asysty, takiego wyśmienitego podania nie zmarnował.
Zobaczcie, co zrobił Eto'o. To jest bramka, ale zobaczcie, co zrobił Eto'o. Patrzcie. Z dziureczką. <laughs>
Byłby to grzech, gdyby tej okazji nie wykorzystał.
Tak jak powiedział pan komentator, kochani, byłby grzech, gdyby czegoś takiego nie wykorzystać.
74. minuta, rzut rożnego. Nie.
Kochani,
Spokojnie Jonka.
Eto'o pogrywa w tym momencie właśnie dla Sampdorii.
Nieszczęśliwie. Bramka to piłkarz znany, młody, niedoświadczony, który w tej sytuacji najzwyczajniej miał pecha.
Milan tu wyrównał tą brameczkę, kochani. Nie to było takie, mówię, istotne w tym odcineczku, natomiast no, chciałem wam pokazać, bo dzisiaj tak się składa, że ja jestem w koszuleczce, kochani, właśnie Eto'o.
75. minucie i Milan zwiększył szansę na zwycięstwo.
Bardzo lubię tego grajka.
Rusza Nunes czeka na piłkę.
Naprawdę facet jest no, nietuzinkowy, jest po prostu kozakiem. Ale ten odcinek nie jest poświęcony Eto'o, kochani. Taki przypadek sprawił, że mam na plecach koszulkę Eto'o i taką fajną asystę Eto'o zrobił w Sampdorii. W tym roku przyszedł wspomóc klub z Włoch. Natomiast, kochani, tak, zobaczcie, co u mnie w ogóle na stole jest. Tu jest przygotowana wysyłka dla Mateuszka. Mateuszku, tłusto strasznie, myślałem, że połamiemy tą naszą starą ławę. Zatrzęsło się tutaj limitowo. Rodriguez, Messi, Sterling, Totti, Pjanic, Robben, Pirlo, Kroos, Ronaldo, Howedes, Courtois, Sneijder, Sanchez, Ozil, Hazard, Azart, jak czasami mnie poprawiacie, kochani, ale jakoś tam słabo na to zwracam uwagę. Koke, Fischer, Lewandowski, Iniesta, Müller, Luis, Ibrahimowicz, Gerrard, Suarez i Aguero. Naprawdę tłusto, słuchajcie, na tym stoliku. I to wszystko będzie się przyglądało, kochani, naszemu odcinkowi, który w tym momencie obiecałem, nagrywam. Jest to dla nas dzieci w szkole, tylko ich laptopiki tutaj, kochani, siedzą. Oczywiście każdy chyba wie, kogo czyj, tak? <laughs> Na duzi Kudełka i Gutka. No Gutek już mniej korzysta z tych zabawek, no czas goni do przodu. Natomiast najbardziej eksploatuje teraz Kudełek te laptopiki. Kochani, ale do rzeczy. Witam Was jeszcze raz cieplutko, przede wszystkim sympatyków, słuchajcie, niemieckiej Bundesligi. Mam, kochani, dzisiaj tutaj niesamowitą historię. Mam dokończenie naszego pojedynku o puchar, eliminację Pucharu Niemiec, gdzie Bayer Leverkusen będzie, kochani, mierzył się z Bayernem Monachium. Słuchajcie, to jest niesamowita historia, ale przysięgam Wam, że nie znam do dnia dzisiejszego rozstrzygnięcia rzutów karnych pomiędzy Bayer Leverkusen a Bayern Monachium. Za momencik, kochani, zobaczycie. Za chwilkę odpalę, mam ten mecz nagrany na dekoderze, także ja w tym momencie, kochani, szykuję sobie, tak, zobaczcie, on jest nagrany tutaj 11 kwietnia. Mecz odbył się jeszcze szybciej. Uwaga, jedziemy do góry, a tu trzeba zrobić na dół, tak. Bayer Leverkusen. Ja go w tym momencie, kochani, odpalę. Tu jest znów 1,55, nie wiem, czy to będą już karne, dlatego jeszcze, kochani, chwilkę się wstrzymam.
Kraków Błaszczykowski ruszenia ataku Trzyma Przed Neuerem, z czwórką zagra Dante, z
Słuchajcie, boję się dać wznów, bo jak dam wznów i się okaże, że już jest wynik karnych, to popsujemy sobie, słuchajcie, widowisko. Także zrobimy inaczej. Ja zrobię tutaj tak, że damy ponownie odtwórz i po prostu sobie przewiniemy. Jak wiecie, do dogrywki w tym meczyku było, kochani, bez bramek. No, taki bardzo zachowawczy mecz grała i Bayern, i Bayer. I teraz, kochani, zanim tam nam się mecz ustawi na te nasze rzuty karne, to zobaczcie, kochani, chciałem wam pokazać. To jest edycja Match Attack dla koneserów, kochani, kart piłkarskich Bundesliga w sezonie 2008-2009, czyli blisko 6 lat temu. Zobaczcie, kto w tamtym czasie grał w Bayer Leverkusen. Mamy, słuchajcie, Diakapa, jest Castro, jest Kadlec, mamy, słuchajcie, Henrique. Henrique, słuchajcie, kozacki piłkarz. Hadji, tak? Karim Hadji. Tutaj jest, kochani, Lukas Sienkiewicz. Myślę, że być może nasz grajek, kochani, nie pamiętam. Manuel Friedrich, Sascha Dum, Arturo Vidal, zobaczcie, Arturo Vidal w Bayer Leverkusen w sezonie, kochani, to niespodzianka, 8-9. I temu służą te albumy, żeby kiedyś, kochani, otworzyć, popatrzeć i przypomnieć sobie, kto, gdzie, kiedy nam tam, kochani, grał. Nam się tu przewinęło na 66. minutę, kochani, jeszcze drugie tyle musi się przewinąć. Ale moment, moment, coś tu się dzieje, już jest 90, może to skróty idą. Tu już jest 98, kochani, oj, setna, 101, czyli mamy 120 minutę, kochani, szybko nam się to przewija. Może w tle niech sobie leci ostatnie 5 minut dogrywki, my już wiemy, że tu będzie 0-0, ale ja w tym czasie zrobię czołóweczkę, kochani. Wróćmy na chwileczkę tutaj. Duże zaskoczenie, kochani, pamiętacie Arturo Vidal, jeszcze bez takiego irokeza charakterystycznego dla niego w Bayer Leverkusen. Tu mamy, kochani, Schneidera, Schwaglera, Augusto, Bernetta, Helms, no Stefan Kießling, no to jest taka legenda, słuchajcie, Bayernu, ulubieniec fanów na kartach w 13-14, no zagrzał miejsca na długo.
Pojawieniem się w odpowiednim miejscu.
Gekas, Teofas Gekas to Grek jest, słuchajcie, Adler, nie wiem, czy pamiętacie, René Adler, bramkarz reprezentacji Niemiec, Simon Rolfs. Tak wyglądał, kochani, skład w roku 8-08-09, a Bayern w tym czasie wyglądał, kochani, tak. Na bramce Michael Risting, potem, słuchajcie, Christian Leil, Dante Van Buyten, Holender, mamy Lucio, zobaczcie, Demichelis,
Szykuje nam się następstwo.
Ododu, tak? Philipp Lahm, Schweinsteiger, no to są też, słuchajcie, filary takie Bayernu, kochani, Altintop, no te nazwiska cały czas żywe, kochani, Sousa, Mark van Bommel, Tim Borowski, Toni Kroos, kochani, Zé Roberto, Lukas Podolski, no ten to się, słuchajcie, kochani, nazwiedzał piłkarsko tego świata. Mirosław Klose, zobaczcie, obecnie w Romie, zdaje się, że w Romie, tak? Czy nie, w Lazio Rzym chyba, w każdym razie we Włoszech. Frank Ribery, kochani, i Luca Toni. Tak wyglądał, słuchajcie, tak wyglądało godło w tamtej edycji Bayer Leverkusen. Natomiast godło Monachium, kochani, wygląda...
Nowak znów do Gazpromem. Zapowiada.
To jest Leverkusen, tak? A godło Monachium zdaje się, że wyjęliśmy, a nie, godło Monachium macie, kochani, tutaj. Także kto z tych dwóch, kochani, przejdzie dalej, o tym dowiemy się za chwilę. 106 minuta dogrywki, zaraz za momencik, kochani, wrócimy. Natomiast ja chciałem jeszcze w tym odcinku, tu mieliście, kochani, Match Attack edycję 8-9. Dajmy tutaj na Leverkusen. A zobaczcie, co się działo w kolejnych latach, czyli mamy w dalszym ciągu, słuchajcie, Bundesligę w tym momencie 9-10, czyli kolejny sezon, tak? Tu mieliśmy 8-9, tu mamy 9-10 i jak to wyglądało w tamtym czasie? Rozpoczniemy teraz, słuchajcie, od Bayernu. Jest But, Badstuber, Van Buyten, Demichelis, Philipp Lahm, Brafeld, tak?
Trenował Niego mocno uderzona przez Juliana Brandta.
Edison Nie chciałbym nic przekręcić, kochani, nie jestem komentatorem sportowym. Frank Ribery, Tymoszczuk na specjalnej karcie jako Starspieler, Bastian Schweinsteiger. Tu mamy, kochani, Van Bommel, Altintop, Pjanic, tak?
Sytuacji. Ma pomysł, ma inicjatywę, nie boi się. Kilka razy popisał się niezłym zagraniem, więc naprawdę
Daniel Pralic, tak? Przepraszam, Arjen Robben, Müller, Klose, kochani, jako Starspieler, czyli gwiazda Olic, Ivica, Gomez, kochani, Mario i Luca Toni.
słusznie uważamy za nadzieję Bayeru Leverkusen.
Tak wyglądał w sezonie Bayern Monachium. Natomiast poszukajmy Leverkusen. Leverkusen, kochani, to jest Leverkusen, to jest, kochani, momencik. Do tyłu musimy się cofnąć. Tak, teraz mamy Leverkusen. Z René Adler, Sharpey, tak? Sharpey, Hapia, Sami Hapia to grajek znany, Daniel Schwab, słuchajcie, Friedrich, Reinhardt, Castro,
Ślada Müllera. Bić Boatengiem, Gonzalo Castro.
Kadlec, o Castro słyszałem z tyłu, komentator mówił, także gra do dzisiaj. Rolfs, również, kochani, gra, jest Bernetta, Augusto, no Arturo Vidal ciągle jeszcze w Leverkusen, kochani, Toni Kroos, Bender, Helms, Kießling oczywiście cały czas i Greg Gekas. Tak wyglądało godło, kochani, z edycji tamtej Bundesligi. To jest godło Bayern Monachium, natomiast godło Leverkusen, kochani, wygląda, uwaga, mamy, nie mamy, my nie mamy wszystkich kart, jeszcze z tych kart mamy sporo, ale coś tam jeszcze, kochani, by brakowało. Jest godło Leverkusen, też przepięknie wykonane i to jest, kochani, w edycji 9-10.
110. minuta rywalizacji.
Natomiast zanim dojdziemy do odcinka, kochani, z karnymi, no to idę do ostatniego albumu z edycji Match Attack. Zobaczcie, tam, kochani, 110 minuta meczu, cały czas 0-0. Przypominam eliminację Pucharu Niemiec, Pokal DFB, Deutsche Football. Tu jest, kochani, zobaczcie, Match Attack sezon 10-11, czyli kolejny rok, kochani. Co się pozmieniało w składach? Oczywiście ciągle rozmawiamy Bayern Leverkusen, Bayern Monachium, czyli aptekarze, tak? I co tam u nich? Rene Adler, Sami Hyypiä, cały czas Friedrich, no tu nam karty brakuje, kochani, nie pamiętam, nie będę patrzył teraz w checklistę kogo. Kadlec, Sharpei, słuchajcie, Reinhardt, macie Barnette i Arturo Vidal ciągle w Leverkusen.
Sezon z jakichkolwiek rozgrywek.
Tu mamy, kochani, Reno Augusto jako Starspieler, przepraszam, Hanno Baltisch, Sidney Sam, Bender, Lars Bender młodziutki, Simon Rolfs, Michael Ballack, kochani, się tutaj pojawił w sezonie 10-11, Stefan Kießling, Patrick Helms i Eren Derdiyok, tak? I to jest, kochani, ich pięknie wykonane godło. Też się ślicznie to nam świeci, wszyściutko, kochani. Natomiast zobaczmy, co w obozie w tamtym czasie Bayernu Monachium. Jörg Butt, Daniel Van Buyten, tu też mamy brak, De Michelis, Badstuber, Contento, tak, Diego Contento, Mark Van Bommel, Tymoszczuk, kochani, Arjen Robben. Mark Van Bommel jako Starspieler. Tu mamy, kochani, jeszcze Bastian Schweinsteiger, Daniel Pjanic, Frank Ribery, Toni Kroos, kochani, Altintop, Mirosław Klose jeszcze cały czas w Bayernie, Ivica Olic, Mario Gomez i Thomas Müller. Kochani, sporo osób z tego składu wystąpiło w Mistrzostwach Świata 2010 w RPA. Natomiast Tyle historii, tyle, kochani, Bundesligi w tym momencie. Ja się instaluję na statywie i szykuję dla Was drugą część z odsłony rzuty karne, kto w finale Niemiec. Oczywiście, kochani, w ramach tego odcinka będzie również zrobiony unboxing. Ja za momencik się tam również przetransportuję, ale najpierw otwieramy drugą część, kochani, i za momencik zapraszam, będą rzuty karne. Pozdrawiam Was cieplutko, do zobaczenia.